Około godziny 19:30 otrzymaliśmy zgłoszenie o samochodzie osobowym, który przejechał przez molo w miejscowości Serock i wpadł do wody w rzece Narew. Po dojechaniu na miejsce pierwszego zastępu, którym był OSP Serock, potwierdził to zgłoszenie, że faktycznie samochód wpadł do wody. Nie było go na powierzchni. Świadkowie wskazywali mniej więcej miejsce, w którym samochód zszedł pod wodę. Zadysponowane oczywiście na miejsce następne zastępy sukcesywnie przybywały do miejsca zdarzenia. Zanim przyjechała jeszcze grupa nurkowa, na miejsce przybył legionowski WOPR, który próbował łącznie z naszymi ratownikami, próbował z poduszkowca namierzyć miejsce, gdzie ten samochód się znajduje pod wodą przy pomocy bosaków. Jednak głębokość wody w miejscu poszukiwań była dość znaczna, więc te poszukiwania okazały się nieskuteczne. WOPR też podjął próbę wejścia dwóch nurków do wody, jednak te próby okazały się też nieskuteczne i po pewnym czasie na miejsce zdarzenia przybyła specjalistyczna grupa wodno-nurkowa Warszawa 5 z Komendy Miejskiej z Warszawy i nurkowie przystąpili do działań. Bardzo trudne warunki atmosferyczne do nurkowania. Sprzęt zamarzał, dlatego nurkowie musieli opuszczać teren działań i następni wchodzili sukcesywnie <clears throat> do poszukiwań. Samochód został namierzony. Nurkowie próbowali dostać się do samochodu, gdyż potwierdzili, że w środku znajduje się osoba. Próbowali dostać się do samochodu, jednak nie mogli otworzyć drzwi, nie mogli też wybić szyby w żaden sposób, ani zbijakami naszymi specjalistycznymi do szyb, ani metodą siłową. I podjęliśmy decyzję, aby ten samochód wydobyć na brzeg. Nurek podczepił linę i za pomocą wyciągarki samochodowej samochód został wyciągnięty na brzeg. I gdy już był na brzegu, wybiliśmy szybę, dotarliśmy do tej osoby poszkodowanej i ona została ewakuowana z pojazdu i przekazana do punktu medycznego, który został stworzony w namiocie pneumatycznym. Niestety ratownicy po przebadaniu i przeprowadzeniu analizy odstąpili od dalszych czynności i po prostu stwierdzili śmierć tego mężczyzny. Działania trwały łącznie z działaniami policji do godziny 23:30 około na miejscu ze strony podmiotów Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego było 12 zastępów i prawie 40 ratowników, w tym dwie grupy specjalistyczne wodno-nurkowe, jedna z Warszawy, druga z Makowa Mazowieckiego. I oczywiście WOPR, policja i pogotowie ratunkowe.